Siema, siemanko, tu Rolnik Nieprofesjonalny. Słuchajcie, dzisiaj prezentacja nowego nabytku, który stoi za mną, czyli przyczepy rolniczej Zasław D siedemset trzydzieści siedem dwanaście. Jest to nowy nabytek z października dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli już stoi u nas kilka miesięcy, kilka wyjazdów już tą przyczepą było. No zasadniczo szkoda, że nie udało się zrealizować tego przed żniwami, ale jak wiecie, droga z modernizacją była bardzo kręta i wyboista. Ale na samym początku chciałbym odpowiedzieć na pytania, które gdzieś tam, e, pojawiały się w komentarzach, y, w postach, e, i które też pewnie pojawiłyby się w komentarzach pod tym filmem, czyli dlaczego Zasław, a nie jakaś inna marka. Tutaj robiłem rozeznanie na rynku e, pośród kilku marek, nie będę tutaj wymieniał których, żeby nie było, że są gorsze, a Zasław jest lepszy, ale mm, powodów było tak naprawdę kilka. Przede wszystkim opinie użytkowników. Tutaj rozmawiałem z rolnikami, którzy mają nowe Zasławki oraz yy, z rolnikami, którzy Zasławek używają już kilka lat i w większości były to opinie pozytywne. Oczywiście pojawiły się jakieś negatywy, ale tak naprawdę te negatywy pojawiały się również w okazji e, innych marek, przy okazji innych marek, więc tak naprawdę tutaj nie miało to jakiegoś większego wpływu. Były marki, które były bardzo mocno e, negowane i od tych od razu uciekałem, ale tutaj Zasław myślę, że w dziewięćdziesięciu pięciu procentach opinie zbierał pozytywne. A jeśli chodzi o inne marki, no też znacie z autopsji, z przykładów gdzieś tam, że mogą być marki droższe i też potrafią być nieszczelne, więc e, Zasław chyba taki nie jest. Przynajmniej tak <laughs> nie zauważyłem tego na samym początku, ale tak naprawdę no, opinię o maszynie można wydać za kilka lat, a nie po kilku miesiącach użytkowania, więc nie będę opiniował, tylko Wam przedstawię, co w tej przyczepie tutaj mam. Drugi powód jest taki, że tak naprawdę, tak jak już wspomniałem, tego czasu na realizację tej modernizacji nie miałem zbyt dużo i dużym właśnie mm, czynnikiem był ten czas. Tak naprawdę na realizację, czyli od momentu, kiedy dostałem potwierdzenie aneksu, który leżał pół roku prawie w agencji, miałem e, dwa i pół miesiąca, bo niestety, ale ten drugi etap już mi się te trzy lata kończyły, więc musiałem tutaj zrealizować go bardzo szybko. I tutaj właśnie Agrosieć i Zasław zadeklarowały się, że tą przyczepę mi zrobią, a też nie było to takie łatwe, ponieważ homologację mamy na sześćdziesiąt kilometrów, a dlaczego sześćdziesiąt, to za chwilę Wam też powiem, więc to jest kolejny powód. I po trzecie, po prostu ta przyczepa mi się najbardziej spodobała, dlatego też ją zakupiłem. I przechodzę do prezentacji maszyny.
Słuchajcie, zacznijmy może od wymiarów zewnętrznych, żeby to jakoś tutaj uporządkować. E, jeśli chodzi o długość przyczepy, długość przyczepy skrzyni z dyszlem to sześć przecinek dziewięćdziesiąt trzy metra, długość samej skrzyni to cztery i pół metra. Zastanawiałem się nad wersją w longu. Long był bodajże zero przecinek siedem metra dłuższy, ale no jest to opcja, która gdzieś tam jest lepsza, jeśli chodzi o przewóz Mauserów, jeśli chodzi o przewóz big bagów e, i tym podobnych rzeczy, ale zależało mi na w miarę jak największej przyczepie i przyczepie, która będzie w miarę jak najmniej zajmowała miejsca, ponieważ tego miejsca garażowego nie mamy zbyt dużo, e, więc postawiłem na taką skrzynię bardziej kompaktową. Long, no fajna opcja, ale mówię, no niby to zero przecinek siedem metra niedużo, ale w garażu gdzieś tam już coś można więcej postawić. No na razie budowa hali jest w planach, ale to myślę, że w przeciągu dwóch, trzech lat e, niestety nie nastąpi. A przyczepa myślę, że nie jest pierwszą i ostatnią, e, którą zakupiłem, więc to jeszcze się wszystko da ponadrabiać. A tak naprawdę tego wożenia tych Mauserów, tych big bagów e, nie ma tutaj na gospodarstwie zbyt dużo. Jak wiecie, większość nawozów jest w płynie, a, a te kilka ton tego N P K to tam można sobie spokojnie w rozsiewaczu przewieźć w razie W. I jeśli chodzi właśnie o kolejne wymiary, na szerokość dwa pięćdziesiąt pięć. Jeśli chodzi o wysokość burt, tutaj burtę metr czterdzieści. Pierwsza burta ma wysokość sześćdziesiąt centymetrów, druga wysokość osiemdziesiąt centymetrów. Za chwilę przejdę do otwierania. Jeśli chodzi o grubość e, blachy, z której wykonane są burty, burty boczne dwa i pół milimetra. Jeśli chodzi o ścianę przednią, jest ona wykonana z blachy trzy milimetrowej. Ściana przednia jest dzielona. W standardzie jest ona w całości w jednym arkuszu, ale tutaj wzięliśmy właśnie, do, dołożyliśmy opcję sobie podzielenia ściany przedniej. E, po co? Zdejmiemy wszystkie burty e, górne, tak naprawdę robi nam się mniejsza przyczepka. Mm, może się przyda, może się nie przyda. Nie była to nie wiadomo jak duża, droga opcja, e, więc te kilka stówek było można sobie e, wyłożyć, żeby tą opcję dodatkową mieć. A jeśli chodzi o grubość blachy, która jest wykorzystana do podłogi, jest to pięć milimetrów. Da, co dalej? Jeśli chodzi o dodatkową opcję, którą wzięliśmy, jest to homologacja na sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, czyli możemy tą przyczepą tutaj w świetle prawa śmigać sześćdziesiąt kilometrów na godzinę w ruchu ulicznym. Standardowo jest to homologacja czterdzieści kilometrów na godzinę i znowu pytanie, po co? Tak naprawdę po raz kolejny nie była to nie wiadomo jak droga opcja. E, tutaj Dość mocno nam to zawężyło pole wyboru, jeśli chodzi o przyczepy. Nie każda marka przyczep rolniczych tą sześćdziesiątkę mm, posiada w swojej ofercie. Druga sprawa, niektóre posiadają, ale sobie zażyczyły bardzo dużo pieniędzy, żeby tą opcję dołożyć. A tutaj bodajże coś koło trójki to się kręciło, więc odjąć jeszcze dofinansowanie. E, więc tak naprawdę dołożyliśmy za to tysiąc złotych z hakiem, więc niedużo. A przepisy się zmieniły, teraz już można e, tymi ciągnikami rolniczymi śmigać szybciej. Mm, co prawda no case jest czterdzieści, ale tak naprawdę nie wiadomo, co za chwilę będzie kupione, więc już na wszelki wypadek e, dołożyliśmy te parę złotych, żeby tutaj mieć przyczepę, która e, będzie bez problemu nam śmigała te pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów na godzinę i w przypadku kontroli jakiejkolwiek nikt tego nie zakwestionuje. Ale to też była przeszkoda właśnie, jeśli chodzi o ten zakup, bo e, no, oś sześćdziesiątek nie, nie często, że tak powiem, nie, nie są często brane i całe szczęście udało się jeszcze w tym czasie zmieścić, więc to było super. No tak naprawdę mówię, ta przyczepa <laughs> przyjechała bo w ostatnich dniach e, przed kontrolą zupełnie, tak naprawdę, mówię, tam były dni, bo dwudziestego pierwszego bodajże mm, musiałem już złożyć wniosek o płatność, przed dwudziestym ona przyjechała, a dwudziestego któregoś już tam miałem kontrolę e, z modernizacji, więc to wszystko bardzo przebiegało, że tak powiem, dynamicznie, ale było, minęło, wszystko jest załatwione, wszystko jest cacy. Dobra, jeśli chodzi o wywrot, tutaj wywrot na trzy strony, na lewo, prawo oraz do tyłu. E, siłownik ma ograniczenia, jeśli chodzi o odchył w lewo, w prawo to jest czterdzieści pięć stopni, jeśli chodzi o e, wywracanie do tyłu mamy pięćdziesiąt stopni i do tego momentu właśnie nam się skrzynia odchyli. Jeśli chodzi o kolor, kolor wybrałem nie bez powodu, nie bez przyczyny. Tak naprawdę zielony to jest najbardziej popularny, ale już trochę oklepany, powiedziałbym. Z drugiej strony bordowy mi się nie podoba, z trzeciej strony pomarańczowy taki oczojebny trochę, wyrazisty. No, barwy komunalne, nie ma co ukrywać, ale, ale postawiłem <laughs> właśnie na ten kolor skrzyni, chociaż tak naprawdę do, do całości użytkowania nie ma tutaj najmniejszego e, znaczenia. Było można wziąć jakiś tam kolor niestandardowy, ale to jest kolejna dopłata, kolejna, kolejny powód, żeby dłużej czekać, więc stwierdziłem, że ten pomarańczowy tutaj jak najbardziej będzie ok. E, Jeśli chodzi o skrzynię, tutaj możemy skrzynię otwierać na trzy różne sposoby. Tutaj właśnie mamy siedem rygli.
Otwieramy. Możemy je łatwo zabezpieczyć. Możemy otworzyć górę, możemy otworzyć z tyłu. E, więc tak naprawdę z każdej strony tutaj <coughs> jak tylko i wyłącznie chcemy. Skrzynia wykonana jest w systemie bezuszczelkowym. E, no teraz akurat tutaj troszeczkę wody kapie, ale mm, tak naprawdę cały czas mżyło i ta woda tutaj się w ogóle nie pojawiła prędzej. Woziliśmy zboże, jęczmień głównie. Najmniejsze próchno nie wyleciało. E, zobaczymy, jak będzie z rzepakiem, ale po tym właśnie jak tutaj woda się zachowuje na skrzyni, myślę, że rzepak nigdzie nam tutaj nie będzie wylatywał. No ale mówię, to się wszystko okaże, ale przeglądając ją z każdej strony, każdy centymetr po centymetrze, nie ma tutaj najmniejszego prześwitu nigdzie, więc wszystko fajnie dolega, ale mówię, to wszystko się jeszcze okaże w praniu. I co dalej? No z tyłu mamy <coughs> osłonięte lampy, trójkąt, e, zderzak. Tutaj możemy, jest regulowany, więc możemy sobie go ustawić według jakichś tam swoich e, upodobań. Jeśli chodzi o ramę, wykonana jest z teownika. Jeśli chodzi o osie, e, są to osie o rozstawie jeden przecinek dziewięć metra. E, hamulce bębnowe, o, ojciec zajechał. Hamulce bębnowe, mm, resorowanie osi jest na resorach tutaj parabolicznych, hamulec parkingowy. Wszystko jak tutaj powinno być, tak jest e, wykonane. Dodatkowo tutaj zbiornik do wody, czyli można sobie go gdzieś tam uzupełnić wodą, zawsze woda na polu będzie. I co dalej? No, dyszel w Y. Dodatkowo opcja, czyli właśnie balustrada z rozkładanymi e, schodkami. I wejdę, chociaż nie wiem, czy się nie wywalę, bo nie jest zaczepiony. A jedną ręką to zawsze jest trudniej. Ach. I jesteśmy już na górze. E, cała skrzynia jest tutaj kubatura piętnaście przecinek trzy metra sześciennego. Plandeka jest zwijana od środka. Jeśli chodzi o zwijanie, kwestia rewelacyjna, dosłownie w trzy sekundy można to zwinąć. Jeśli chodzi o rozwijanie, tak naprawdę to to trochę jest <clears throat> upierdliwe i nie do końca chyba dobry, dobre, no ale zobaczymy. Trzeba ją pociągnąć za linkę, tam jeszcze jest uchwyt właśnie, żeby to sobie złapać, żeby e, przyciągnąć do siebie. Ale mówię, jest taka opcja trochę problematyczna, nie? No.
Na środku burty spinane są za pomocą łańcucha. I tak naprawdę jeśli chodzi o skrzynię, to zasadniczo wszystko. Z drugiej strony też tutaj mamy te same schódki co z tej strony, więc możemy je sobie otworzyć, bezproblemowo zamknąć i, i wszystko gra. Trochę mi ta przyczepa zmokła, mam nadzieję, że, że jeszcze przeschnie, zanim ją wstawię do garażu. I już zszedłem na dół. Słuchajcie, no chyba tak naprawdę powoli wszystko, co tutaj jeszcze. Osłony boczne też regulowane. Skrzynka, w której znajdujemy czy trójkąt, czy właśnie kliny pod koła. Skrzynka, która zamykana jest na klucz i przez trzy miesiące szukałem właśnie tego klucza. Mówię, no nie dali. A ja mówię, no nie będę tam o głupi klucz do skrzynki, dzwonię do, do przedstawiciela. A klucz się znalazł, nie? W środku. No ale tak to jest. <clears throat> Jak człowiek patrzy na dziury, na szczeliny, a za kluczykiem nie spojrzy. I to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Rolnik niepo-, nieprofesjonalny.